Witanko. Dzisiaj wracam znów do hulajnogi. Odkąd ją kupiłem, z miesiąc chyba jeszcze nie minął. No, na razie nie bardzo jest kiedy jeździć, bo jest strasznie zimno. Może jest sucho, można się przejechać, ale nie chcę się rozchorować, załatwić, także no od początku, odkąd ją kupiłem, co przy niej zrobiłem, wam powiem. To już gdzieś tam wspominałem, także no ten taki spoiler, bo raczej jako bagażnik to służyło nie będzie. Ten spoiler ma zasłaniać tylko kierunkowskazy przed złamaniem się. Siodełko, które dokupiłem z amortyzacją tutaj. Teraz mamy podwójną amortyzację, jedna w hulajnodze, jedna w siodełku osobno. W sumie to jest mi trochę zbędne, no ale jest. Trochę krótka ta sztyca jest, jak dla mnie to by się mogło nie chować do środka. Mogło być to, by być jakoś usztywnione, bo mi to jest niepotrzebne, tylko mi siedzenie niżej zjeżdża. Ono i tak nie jest zbyt długie. I coś widzę, że mi trochę w dół poleciało, kurczę. Czyżbym jeszcze za słabo odkręcił śrubę? No tak, jeszcze będę musiał popracować nad dociskiem, bo to też jakoś tak słabo się trzyma. Ale dobra, no poza tym, co tutaj sobie jeszcze zrobiłem, to dokupiłem sobie taki prędkościomierz w Chinach. Na Bangucie chyba, czy na Jumie, już bez różnicy, chyba na Jumie. No to nam się załącza, tutaj jest podłączone USB do sterownika i przy włączeniu hulajnogi to nam się załącza. Jeszcze nie rozpracowałem tego, tutaj mam jakiś przełącznik, ustawia się jasności, co ma wyświetlać, czego ma nie wyświetlać i jakieś tam różne ustawienia są. Myślałem, że nie będę potrafił rozpracować albo będę miał problem z tym, jak ustawić, żeby to prawidłowo mierzyło prędkość, ale założyłem tylko, znaczy to tutaj sobie tak założyłem na razie na trytka, bo to jest taka, tu jest taka przyssawka samochodowa, o, i no do hulajnogi nie ma czego, na co tego przyssać, także położyłem to na tym słupku kierownicy, zaciągłem takim grubym trytkiem, jeden wystarczy, bo reszta opiera się, chociaż jeszcze chyba drugi trytek naciągnę, żeby się pewniej trzymało.
No ale założyłem to, przejechałem się. Mierzy to od razu. Nie trzeba nic zmieniać. Zresztą tam w instrukcji było coś pokazane, że tutaj po przytrzymaniu przycisku mamy ustawienia. Tutaj to 105 to znaczy, że na tej pierwszej opcji znaczy, że to tak powinno być ustawione według instrukcji. No i mierzy prędkość prawidłowo, zgodnie z tym, co sobie tutaj ustawiłem, bo tutaj przy sterowniku też musiałem poprawić, żeby było zgodnie z GPS-em. I to działa. Tutaj jakieś inne ustawienia mamy, ale nic tu nie zmieniam. Tutaj podobno na ósemce jest godzina, ale nie wiem, jak ją ustawić, o co tu chodzi, czy to są jakieś strefy czasowe. Zobaczę, czy to jest w ogóle godzina, ta 16. Nie rozpracowałem jeszcze tego kompletnie. <laughs> Na razie się tym bawię, ale zobaczę jeszcze raz, do tej ósemki przejdę, jak zmienię całkowicie, czy się zmieni ten parametr, na przykład na, tam było 10, na przykład dam na 1. 1,3, 1,03, nie wiem w ogóle, o co tu chodzi, no ale zapiszę przy tym najmniejszym parametrze, nie wiem, o co tu chodzi. Jeszcze będę musiał tą instrukcję postudiować, ale ważne, że już mam prędkość. Te inne rzecz mi chodziło tylko o duży wyświetlacz prędkości. Taki właśnie bliżej jak mam teraz, żeby wyraźnie było widać prędkość, nie trzeba było się tam pochylać, jakoś specjalnie wzroku odwracać, tylko na środku wielki parametr prędkości. No i teraz się tak przejechałem pod górę, no to 5 dych pod górę to na luzaku to rozwija. Pewnie więcej pójdzie pod górę. No w dół to myślę, że z 7 dych też na luzie pójdzie, ale boję się tak szybko jeździć, bo to ma takie przyspieszenie. Także fajny gadżet do hulajnogi. Można sobie włączyć tutaj różne wykresy, czy taki prędkościomierz, czy samo cyferki, czy to tutaj, bo tutaj też pewnie będzie pokazywało dystanse i inne rzeczy tam, także no jeszcze muszę nad tym popracować. Mam nadzieję, że z czasem dojdę, o co tu chodzi, ale najważniejsze dla mnie jest, że tutaj pokazuje prędkość już bez żadnego kombinowania i to było dla mnie najważniejsze. No i to kiedy jest podłączone tutaj pod sterownik, wyłączam hulajnogę, to gaśnie. No przekręcenie kluczyka nie wystarczy, bo ono tylko światła uruchamia. Trzeba włączyć hulajnogę tutaj startem i to już pierwsze reaguje, dopiero później zaskakuje sterownik od hulajnogi. Widać, prąd dochodzi od sterownika tylko przy naciśnięciu przycisku, nawet kiedy hulajnoga jest wyłączona. O, przytrzymuje tylko, a to już się załącza.
No i taki gadżecik i to na tyle, co miałem dzisiaj do pokazania. To zmykam, hejka.